Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzisiaj porozmawiamy o książce pod tytułem Długie uszy i małe przygody. Autorka Joanna Wachowiak, wydawnictwo B I S. Cześć Natalko.
Cześć!
Opowiedz o tej książce.
Był taki mały króliczek i się nazywał Długie Uszy.
Mhm.
I miał różne fajne przygody.
A jakie na przykład?
Na przykład była mama sarenki i wyczuwała świeży zapach grzybów. I w końcu poszła za zapachem, ale jak przyszły, nie było, nie było ani jednego.
I co się stało?
I stał tam Długie Uszy. I się okazało, że to on wszystkie grzyby. Chciał albo jeden, albo dwa, albo dwa, albo trzy. Ale tak mu się spodobały, że jak usłyszał kroki, to wszystkie zjadł na raz.
Czyli był bardzo łakomy.
Tak. A ta historia uczy, żeby mieć umiar.
Żeby mieć umiar, tak, żeby w tym, co się robi, w jedzeniu, w piciu, żeby no, nie jeść, nie pić za dużo.
Tak.
Słuchaj, podobał ci się w ogóle bohater? Jaki on jest miły, sympatyczny ten zajączek, króliczek?
Miły i sympatyczny, ale nie w każdej historii.
A, czyli rozumiem, on się tutaj uczy na kartach tej opowieści, tych, tych bajeczek, on uczy się nowych rzeczy.
Tak. Ma wielu przyjaciół. Żabkę, sarenkę, wiewiórkę.
A widzisz, czyli taki miły zwierzak.
Tak. Bardzo mi się też tutaj podobały obrazki,
A dlaczego?
bo są kolorowe.
No tak, kolorowe. I, opo- i wpisują się w tekst, czyli to, o czym jest właśnie napisane, jest przedstawione w kolorowych, dużych obrazkach. Czy wszystkie historie były interesujące dla ciebie?
Tak. I uczą.
I ten e, Długie Uszy uczy się poprzez pewne zdarzenia, poprzez pewne historie.
Tak. Jeszcze jest ta książka fajna i że jest fajne te długie uszy. Polecam bardzo, bo to fajne historie.
Dziękuję.
Proszę.